Słupca to nasze miasto. W ostatnim czasie wiele zmieniło się tu na lepsze. Mamy nowe ulice i chodniki, boiska i wiele innych rzeczy, z których mogą cieszyć się mieszkańcy naszego miasta i okolic. Nie brakuje wśród nich rowerzystów czy miłośników jazdy na deskorolce. Sporo można jeszcze zrobić. Stworzyć miejsca, w których aktywnie czas spędzić będą mogli mieszkańcy miasta i najbliższej okolicy. Takim miejscem jest Pumptrack. To zapętlony asfaltowy tor o falistym kształcie do jazdy na rowerze, rolkach, deskorolce czy hulajnodze. Przeznaczony jest zarówno dla profesjonalistów, pasjonatów, jak i całych rodzin. Dzięki odpowiedniemu profilowaniu trasy jest przejezdny przy zróżnicowanych prędkościach zarówno dla małych rowerków dziecięcych, jak i dużych rowerów górskich. Jakie są jego zalety? To uniwersalny tor dostępny dla każdego, nie wymaga specjalistycznego sprzętu i umiejętności. Jest to szybka i nieskomplikowana prawnie inwestycja. Prosta konstrukcja, nie wymagająca częstej konserwacji. Pumptrack to obiekt bezpieczny dla użytkowników. Zapewnia ciekawy sposób zagospodarowania terenów zielonych, urozmaica lokalny krajobraz. Może być miejscem spotkań dla lokalnej społeczności, które sprzyja budowaniu dobrych relacji społecznych. Na pump tracku świetnie bawić się będą i trenować najmłodsi rowerzyści, dzieci, młodzież i oczywiście dorośli. Moda na takie tory już dawno ogarnęła całą Europę, a teraz wkracza do Polski. Samorządy w całym kraju inwestują w tego typu infrastrukturę. Pump tracki wybudowano między innymi w Raszkowie, Siemianowicach Śląskich, Ustrzykach Dolnych, Warszawie, Jastrzębiu-Zdroju, Poznaniu i wielu innych lokalizacjach. Chcemy, aby Pumptrack powstał także w Słupcy. Potencjalnymi lokalizacjami takiego toru są tereny w okolicach Słupeckiego Jeziora, dawny amfiteatr lub park miejski przy ulicy Gajowej. O środki na jego budowę walczymy w głosowaniu na budżet obywatelski miasta Słupcy na dwa tysiące siedemnasty rok. Do pozyskania jest sto dwadzieścia tysięcy złotych. Głosowanie rozpocznie się dwudziestego pierwszego września i potrwa do dziewiętnastego października. Głosować możecie na trzy sposoby. Zachęcamy Was do oddania swojego głosu na nasz pomysł przez internet. Wchodzicie na stronę w w w kropka pumptrack słupca kropka p l i drukujecie z niej kartę do głosowania. Wypełniacie ją stawiając znak X przy zadaniu Pumptrack tor rowerowy oraz podając pozostałe informacje takie jak imię i nazwisko, numer PESEL, adres zamieszkania i datę. Na koniec czytelnie podpisujecie dokument. Kartę skanujecie albo po prostu robicie jej zdjęcie telefonem i wysyłacie mailem na adres budżet obywatelski małpa miasto kropka słupca kropka p l. Pamiętajcie, swój głos można oddać tylko raz, wybierając tylko jedno zadanie z listy. Zachęcamy do oddania swojego głosu na nasz projekt. Zagłosuj na Pumptrack w Słupcy. Więcej informacji znajdziecie na stronie w w w kropka pumptrack słupca kropka p l.